To jestem ja, jako gość specjalny na odcinku Twoje 5 minut 3. I w tym filmie razem ze mną zajrzycie za kulisy programu. Zobaczycie backstage'owe rozmowy, a podczas nich wiele śmiesznych i wzruszających momentów, które przeżyliśmy razem całą naszą paczką podczas wyjazdu na finał Twoje 5 minut.
Ale jak to wszystko zaczęło się od początku? Ogółem, moi drodzy, jestem w wynajętym pokoju, tylko że oni wynajęli mi małe mieszkanie, dosłownie załatwili mi małe mieszkanie w tym miejscu, w którym w ogóle odbywają się nagrywki. Od razu jest jakaś szafa. Nie wiem, co tu jest, o co tu chodzi. Jest szafa zwykła, po prostu. O, i safe nawet gdybym chciał coś schować. Pewnie jest toaleta, dokładnie. No kurde, klasunia, nie? Bardzo ładnie to wygląda, naprawdę wszystko jest na najwyższym poziomie. Normalnie, wielkie łóżko, z widokiem w ogóle jakim pięknym. Dziękuję w ogóle za przyjęcie mnie dzień wcześniej, bo ułatwiło mi to podróż i spowodowało, że na pewno się nie spóźnię. Tak jak kiedyś spóźniłem się do Reziego na nagranie sabotażysty. Co najfajniejsze, nie znam jeszcze uczestników Twoje 5 minut, ale oni są gdzieś tam. Zastanawia mnie, kto tam jest, jak bardzo są to pozytywne osoby, jak bardzo są to dobre osoby, które generalnie no nadają się do tego, żeby zostać tym influencerem. Trzymam kciuki, że poznam dzisiaj fajnych ludzi i że będę mógł im jakoś podpowiedzieć.
Po chwili czekania udałem się na plan filmowy.
Skradamy się. Dzień dobry.
Tak, cześć. Więc szybki briefing zrobię. Więc my sobie tutaj siadamy, uczestnicy przyjdą stamtąd, z tamtego domku. My będziemy tu w trójkę, ciebie jeszcze nie będzie. Ty będziesz schowany tam, Sylwek zaraz ci pokaże. Na nasz sygnał on będzie miał słuchawkę, schodzisz, oni krzyczą oczywiście, ty machasz jak papież i jest zabawnie. <laughs> Nasz odcinek jest dopasowany tak do ciebie, żeby był po prostu tak związany trochę z twoją osobą, żeby to było po prostu spójne. To oznacza, że ich głównym zadaniem będzie praca w grupie i wymyślenie od początku do końca i zrealizowanie filmu. I później to, co kurde lubimy najbardziej, czyli oczywiście tutaj walizeczki i one symbolizują kasę, którą im proponujemy za odejście z programu.
Dobrze,
Nikt nie odejdzie ogólnie.
Tak myślisz?
No.
Boże, straszne to jest.
Czemu?
Nie wiem, jakoś mnie stresuje to wszystko.
Po szybkim briefingu przeszliśmy do nagrań, a następnie zapytałem uczestników o ich odczucia.
Tyle siana, nikt nie wziął, naprawdę.
Nikt się nie połasił?
Straszne, straszne, straszne.
Ja mówię, ja chcę jeszcze na nich popatrzeć trochę. Ja chcę jeszcze na Friza trochę
Ale byłam bardzo ciekawa, czy ktoś to w ogóle weźmie, naprawdę. Ja się aż spociłam. Ja tak czułam, że nie widziałam takiej sumy na oczy i w ogóle podwojonej.
Jaki masz styl, chłopie. Nie mogę, jaki ty masz styl.
Czy chciałbyś nagrać z nami TikToka?
Tak, posłuchaj. Jest taki jeden TikTok, nie wiem, czy kojarzysz taki dźwięk. Hej Friz, wstałeś już?
Czy już wstałeś? Wstaję rankiem, kulki już są gotowe.
Dobrze, nagram. A tak szczerze, kto wygra?
No ja i Kuba.
Zbychu King.
Mocni ludzie to są przeładowani energią. No i co, czemu nie wziąłeś kamery?
Czemu nie wziąłem kamery?
No 20 koła, stary.
Jak zobaczyłem 10 koła, mówię, nie, nawet mi przez myśl nie przeszło, żeby to brać, ale jak czajnik wyskoczył z 20, mówię, dobra, no 20 tysięcy to już jest bardzo fajna kamera.
Mam kamerę, ale ja czuję, że mogę to wygrać, więc nie wziąłem.
I jak ogólnie wrażenia na razie?
Mają naprawdę masę energii. Wydaje mi się, że ogółem to tak emanuje, że jak jest tyle ludzi, to jest naprawdę po prostu taka dobra energia.
Mogę ci powiedzieć taką różnicę między castingami a tutaj programem. Na castingach najczęściej wieczorem czułem się taki mega zryty, bez energii, bo ludzie wysysali z siebie energię, nie? A tutaj fajnie, bo oni ci dają i jakby się rozbudzasz też dzięki nim.
I to jest tutaj wielki plus, ale też no są kurde mocne osoby już, nie?
Następnie nagrałem szybkiego TikToka z uczestnikami.
Widzowie, statyw mi się zepsuł, trzeba sobie jakoś radzić, pożyczyłem worek. To jest tak dużo pozytywnie nastawionych ludzi, oni są tak uśmiechnięci i tak energiczni, że szok. Jak już cię wyrzucą, to zapraszam.
Tak? Dobra, deal? Deal? Serio?
Deal.
Dobra.
Taki krzyk i rozpierdziel, niż, wiesz, marnowanie 20 minut na ich pytania.
Ale to ja uważam, że tak jest bardzo dobrze ogarnięte z taką dużą grupą ludzi. Przecież jeszcze oni tu biegają, krzyczą wszyscy, skaczą, chłopie.
No ale jest głośno, nie?
No jest, bardzo. Macie naprawdę bardzo dużo mocnych charakterów. Bardzo dużo, naprawdę jest.
A ty znasz, jaką oni drogę przeszli?
Całości nie.
Oni byli, najpierw było 700 osób, wiesz, z kilku tysięcy zgłoszeń, wybraliśmy 700 osób. Te 700 osób przekastingowaliśmy, wyrzuciliśmy 90% z nich, zostało 70, była druga runda castingów i z nich wybraliśmy 20 osób. To są te osoby.
Pomimo tego, że jest tak właśnie bardzo dużo osób, to już się kilka wyróżnia. Naprawdę radzą sobie lepiej w grupie, potrafią wyjść przed szereg, powiedzieć więcej. To takie pierwsze chwilowe przemyślenia moje, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało docelowo.
Ej, no trochę tak. Mam coś takiego, że jestem przed kamerą, ale teraz żeby inni mieli, no bo wiesz, my z Ibim sobie tutaj kręcimy beczkę, robimy content, Ale próbujemy też być po prostu sumienni i wyjaśniać, co będziemy teraz robili, ale teraz no trochę tak z tyłu jesteśmy, zresztą i tak operatorzy tam na nas czekają, my mamy ciebie, więc ty jesteś taki właśnie trochę backup.
Tak jest, beczkę.
Bardzo, bardzo, bardzo rozsądnie polecam ogółem w takich sytuacjach, jak nie ma was centralnie przed kamerą, odpoczywali, bo ja widzę, że wy wszyscy wariujecie jak tylko się da. Okej, to nakręca, ale przed wami cały dzień, to już jest trzeci, tak?
Tak, tak.
No to jeszcze trochę was czeka ogółem.
Ale nie sądzisz, że też jak na przykład ktoś chce, to będzie miał tą energię ciągle?
No, trochę tak jest.
Ile masz lat?
20 w tym roku.
Ile masz lat?
20.
Jesteście jeszcze młodzi, więc możliwe, że tak ogółem, ale zobaczycie, że z każdym dniem, z każdym wypalaniem się takim energicznym przed kamerą, nie mówię ogólnym, będzie tej energii coraz mniej.
Lepiej przeżyć 2 tygodnie życiem tygrysa
niż 20 lat życiem żółwia.
Fajna konkurencja, nie będę wam pokazywał nic, całość oczywiście możecie zobaczyć u Karola na kanale.
Ale szybko jedzie.
Ja swoje poobserwuję, pokażę wam tylko tak lekko coś zakulisowo. Trzy koła fortuny, gigantyczne, kolorowe, cały namiot jakiś, z atrybutami, za pieniądze oczywiście do kupienia. Mega fajnie.
W tym dniu poznałem naprawdę wiele nowych i ciekawych osób. A teraz przejdźmy do momentu, w którym cała nasza paczka szykowała się do wyjazdu na finał programu.
Gdzie są wszyscy? Halo! No zobacz, jak one są ubrane! Za dobrze są ubrane! Ja tylko jak wsiór jeden tam będę szedł, w klapkach, bo nie mam ciuchów. Możecie się gorzej ubrać? Czemu ty jesteś tak ubrana?
No ja mam top i spodnie.
Chłopie, zobacz.
Czemu ty się musisz tak ubierać dobrze?
Zobaczysz mnie zaraz, stary.
No kurna!
Zobaczysz mnie zaraz. Ja zakładam soczewki pierwszy raz w roku, żeby oksy założyć.
I zobacz to do tego. Ja mam stylistkę tutaj, proszę bardzo.
Czemu oni tak dobrze wyglądają?
Co ty się tak drzesz?
No nie, no że
Ja to tak normalnie, wiesz, się ubrałem, po prostu, wiesz. Podpisać się gdzieś, czy coś? Zaraz przyniosę markera, bo mam gdzieś, wiesz, w drugich spodniach.
Przysięgam, że nie jadę z wami!
Ostry, powinieneś iść w najgorszych ciuchach, jakie masz, wiesz, o co chodzi? Taki Koszulce, która jest mega sprana już. To jest za nowa, widać, że to jest nowa koszulka.
Wiesz o tym, że jedziemy na imprezę, gdzie będzie moja była.
Dobra, odpalimy cię w garnitur. Niech wie, co straciła!
Moi drodzy, jedziemy właśnie na finał Twoje 5 minut 3. Dostaliśmy zaproszenie, Friz już mnie z powrotem lubi, bo kiedyś mnie nie lubił, bo ja go szczypałem i gryzłem.
Dostaliśmy dwa zaproszenia, jedziemy w 7 osób. Można?
Można.
Można?
Co? Dostaliście dwa zaproszenia?
Tak, Czajnik dostał zaproszenie dla niego i osoby towarzyszącej, więc idziemy w 7 osób. Out, jedziemy!
Pojechaliśmy do Krakowa, gdzie odbywał się finał.
Elo! Siema,
Tak, operator.
Operator, no operator.
Ja miałem mieć tą VIP taką, złotą.
Będziesz dzisiaj operatorem.
Kurczę, a tej VIP nie można?
Mogę ci później pomalować, jak załatwisz pisak.
Dobra.
Ty, bo nasza operatorka robi tu foty.
Nie, no nie. Bo tak naprawdę to jest nasz event, stary, wiesz? To ja Sandrze kamerę dam, jak będziemy wchodzić, co? Tak. Sandra, nagrasz nam tutaj?
Nagrać, Sanderka, co?
Ej, pierwszy raz tak mam, stary.
Sandra ci robi zdjęcia? Mi już któryś raz robiła.
Cześć, Natalia. Hej.
Oraz mój brat Daniel.
Cześć, Natalia.
Werka,
Cześć, Natalia. Hej.
Jej siostra. My tak sobie nagrywamy.
Cześć, ja jestem Krzysiek.
Cześć, Natalia.
Jestem operatorem tutaj tych, wiesz, młodych ludzi.
Powiem wam, że trochę się stresuję, ale nie mówcie nikomu, ale ogólnie mam żołądek w kulkę.
Kto został? Kto został?
Finałowa czwórka.
Ale oni są super.
Są super, to prawda.
Oni chyba weszli się stresują, nie wiedzą, do kogo podejść.
Ja do nich pójdę.
Dzień dobry!
O, siemano, stary!
Dzień dobry, jak poszło?
No, widzisz, jesteśmy tu.
Czemu wy tu jesteście?
Nie, ale się
Ale tam powinniście być, tam!
Właśnie. Tak, to prawda, się kręci. Tu są sami wygrani, serio. No. Ja rzut beretem się załapałam. Ej, ale oni wyglądają tam tak mocno.
Ej, ty chyba doszedłeś daleko, co?
Wczoraj, dzisiaj odpadłem, piąte miejsce, kochani.
Serio?
Top 5.
Powiem szczerze, nie wierzyłem, że tak daleko.
A, jednak Kuba Paniczko ma to coś, yeah?
Zaskoczyłeś mnie. Słuchajcie, słuchajcie, dowiedziałem się, co się będzie działo dzisiaj.
Co się będzie działo?
Ich misją jest zaistnieć na evencie wśród influencerów.
Czyli tutaj?
Tak, więc...
Dobra, psujemy im.
Najgorzej jak się da. Tak myślałem, że to będzie pierwsza rzecz, którą powiedzą.
Dobra, to jak oni tu podejdą po prostu to... Weź, stary.
Karol, jesteś zadowolony z top 4? Tak szczerze.
Tak, nie no, mega mocni są. Powiem ci szczerze, że stary, jak zobaczysz sobie film, co się działo w tych innych dniach, to zrozumiesz, że to są ludzie z gigatalentem w ogóle i są do tego stworzeni po prostu, ja nie wiem, wyhodowaliśmy ich w naszym laboratorium po prostu.
Ja właśnie, jak sobie patrzę na ich czwórkę, to ja sobie przypominam początek tego vloga i jak dwóch mnie dopadło od razu, stary. Asterix i Obelix to są moi ulubieńcy. Oni dopadli mnie we dwójkę, ja mówiłem, nie no, oni finał mają, stary, na bank. No i są w finale, to jestem dumny.
Jeszcze minutę wczoraj robili, no to pali nam głowę, Naprawdę jakby, no mocne, wszyscy działają, no te 2 tygodnie, nic wcześniej nie robili.
Tak? No to jest mocne, to jest mocne.
Nawet TikToków, nic. Zbychu pierwszy raz był w studio i wczoraj, stary, Lił.
Nutę macie.
Tak, to jest niesamowite.
Ty trochę zmęczony chyba jesteś, co?
Nie, ja jestem już nabuzowany, nie mogę się doczekać po prostu finału, wiesz?
No dobra, dobra, lecę dalej, dziękuję ci bardzo.
Bawcie się dobrze.
Crazy Olivia.
Cześć.
Ona generalnie nie mogła mówić po jednym dniu, jak byłem.
I ty też.
Nie, a ja potem też przez ciebie. Bartuś, ale powiedz mi, czujesz oddech na plecach? Czujesz oddech na plecach tych ludzi trochę, co?
Każdy ma swój czas, każdy ma swoje 5 minut, więc oczywiście, że tak, czuję.
Powiem ci tak, byłem tu jako juror, Są zajebiści.
no. Wiem, tylko trzeba mieć z tyłu głowy, że to nie jest sprint, tylko to jest maraton.
To jest maraton.
Więc mogą być dobrzy, ale ktoś powiedział kiedyś, że nie jest sztuką to osiągnąć, tylko jest sztuką to utrzymać. Więc osiągnęli to i niech teraz to utrzymują.
Dobrze mówi chłopak, ja sprinterem jestem zajebistym stary akurat.
Nie, ale wtedy uważasz, twoje 5 minut się już kończy?
Nie, totalnie nie.
Cześć!
Cześć,
Jak cześć, Daniel? To jest mój starszy brat Daniel.
Wy jesteście braćmi, tak?
A nie widać? No zobacz.
Ale zawsze jest z rodzeństwem tak, że troszkę się różni.
Ej, urocza starała się nie powiedzieć nic złego, ale...
Nie, bo nie jesteście jakoś super podobni, ale widać jakieś tam...
Prawie w ogóle ja nawet.
No ja też bym powiedział, że w ogóle.
Jak zdrówko? Wszystko dobrze?
Dobrze, no, wszystko w porządku.
A Majusia?
O, super.
Ja, oni tak zawsze od razu, jak ja pytam, to oni to Majusi mają tak w serduszku.
Jakbyś nie miał.
No nie wiem.
Ja ją mam w serduszku.
Nie, ekstra, Majusia jest super, wiesz, cały czas teraz się uczy, poznaje nowe, nowe rzeczy, więc to jest ekstra, jak możemy to obserwować i tylko wiesz.
Ja właśnie gadałem z Karolem, jak byliśmy, jak ja byłem na odcinku, wracaliśmy potem autem, spytałem go, to mówi, że to jest najszczęśliwsze, co go w życiu spotkało.
Oj tak.
Najszczęśliwsze, naprawdę. I widać po nim było, że on jak opowiadał mi coś o Mai, to z taką pasją, naprawdę, z taką...
Ale tego chyba nie da się opisać do momentu, kiedy sam nie masz dzieci, wiesz?
Możliwe,
Bo każdy o tym mówi i każdy mówi, że to jest oklepane, że tak wszyscy mówią rodzice, ale po prostu do momentu, kiedy nie masz tego dziecka, może po prostu to będziesz wtedy w stanie zrozumieć, bo tak jest.
Ja właśnie sam nie do końca potrafię to zrozumieć teraz, jak słucham go, widzę, że pasję ma ogromną do tego. Rozpaliło w nim ogień na nowo, nie wiem jak to powiedzieć, no.
Bo wiesz, to jest coś takiego, że wracasz po ciężkim dniu, nawet po wielu porażkach, ale przychodzisz do tej osoby, która cały czas ma cię za ten nieustanny wzór, dla której jesteś cały czas tym, wiesz,
bohaterem cały czas jeszcze.
I ty chcesz być bohaterem dla tej osóbki i może ci się wszystko w życiu nie udawać, ale ta jedna rola ma wyjść.
Zobaczę może kiedyś.
Czy ty wiesz na przykład, kto z tej czwórki byłeś jurorem, czy nie?
Nie, byłem castingowaczem.
Czyli ty znasz ich bardzo, czy nie na przykład?
Nie, w ogóle nikogo.
Okej, czyli nie masz
Wiesz o co ja pytam? Czy czujesz już ten oddech na plecach, stary?
Tak, już rozkminiam, jak im tutaj kłodę podrzucić pod nogi.
Nie chce ci się przyjdą młodsi, tak?
O, normalnie, trzeba będzie...
Ale jakby nasze zasady dalej obowiązują.
Aha. Nie!
Dziesiątka, dziesiątka na głowę!
Dawaj, dawaj!
Na evencie gość pompki robi. Normalna sytuacja przecież.
Stary, coś krzyczą, coś się dzieje, stary.
Dzień dobry, proszę pana! Dzień dobry! Jak jest?
Super, fajna atmosferka, widzę.
Jesteś w finale, ty wiesz, co się dzieje.
Wiem.
Tak!
Tak, to jest moja dziewczyna Kinia i ogółem moja paczuszka. Możesz Jezu, ile przywitań, cześć.
Siema, cześć. Siemanko, cześć.
Mam nadzieję, że się uda, bo ty jesteś moim faworytem.
Wiesz co? Bardzo mi pomogły twoje słowa ogólnie.
Na pewno?
Tak.
Cieszę się bardzo, starałem się.
Pamiętaj, że jest 50% szansy.
Jest, albo tak, albo nie.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Jak tam?
Witam serdecznie.
Moja dziewczyna Kinia.
Jakub, miło poznać.
Cześć, cześć.
Jakub, miło poznać.
Nie wiem, czy kojarzysz, to
Dzień dobry. Dobrze, zmieniliśmy się. Zmieniliśmy się na lepsze.
Ja mam dwóch faworytów. Ja się śmiałem potem, że wy jesteście jak Asterix i Obelix, ale tego nie mówiłem generalnie, bo wy tak byliście razem, mega fajnie było.
Nie, było.
Odnalazłeś się, chłopie, Wiesz, co chcesz robić, czy nie?
Tak. Powiem ci, było strasznie cienko. Byłem zamknięty. Miałem taką paczkę emocji, którą trzeba było wykupić, nie? I to trzeba było wykupić doświadczeniem, że ja nie wiedziałem, że ona istnieje.
Posłuchaj, bo ty generalnie, nie wiem, czy widziałeś, co się dzieje na TikToku teraz obecnie w dniu dzisiejszym.
No widziałem, no.
Szaleją ogółem, żeby tutaj główka została, wiesz, o co chodzi?
Humble, humble.
Dokładnie, to co mówiłem wam, to co wam mówiłem. Bo jak polecisz, to źle to się skończy.
Wiem, to
A ty jesteś dobry, wykorzystaj to, ty jesteś dobry.
Dziękuję bardzo.
Naprawdę. Jak myślisz, faworyt czy nie?
Co?
Wygrasz czy nie?
Ja to dzisiaj wygrywam.
Tak?
Kompletnie inny mindset.
A zmęczony czy nie?
Nie, dzisiaj podjarany.
Patrzcie, jak szefito nadzoruje. Jak z uchem wykluczył sobie ucho, żeby słyszeć, nadzoruje.
To jest mega patent, stary. To daje ci naprawdę dwa razy bardziej słyszysz i w tym kierunku.
A on swoją ulubienicę podgląda.
W Afryce się tego nauczyłem.
Ej, ale szacun, że Friz pojechał specjalnie do Afryki, żeby się nauczyć takich technik, żeby potem lepiej influencerów wyszukiwać.
Tak, bo to wszystko po to było. No.
Cześć, ostry.
Hej, Pola.
Cześć, cześć.
Pola.
Moje pytanie.
Pola.
Wygrasz?
Wygram.
Dlaczego?
Dlatego, że spełniam swoje marzenia i robię wszystko, co tylko mogę. Jestem super pracowita, no i postanawiam, że no...
To ile pracujesz dziennie?
Teraz aktualnie pracuję dziennie od 7 do 3.
Ja mam bardziej kontrowersyjne pytanie. Jesteś faworytką Friza, czujesz się faworyzowana czy nie?
No, przez jakiś moment się czułam.
I wszystko wiemy, dziękujemy za wywiad.
Tak było!
Tak było, nie ukrywam, ale ja się z tego cieszę, nie?
No ja, wiesz, ja na twoim miejscu też bym się cieszył.
Siema, ostry.
Chciałbym, żebyś poznał moich najlepszych przyjaciół.
Tak jest.
To jest Ostry, to jest już cześć. Cześć. Moi wspólnicy również. Nie interesuje, czy się stresujesz, bo mam wrażenie, że jesteś bardziej zestresowany.
Stresujesz się troszkę, no widać.
Tu, w sensie, może tak widać, nie? W sensie trochę jestem, ale trochę. Ja jestem, kurde, taki podjarany. Jeszcze mi fajnie pomogłeś z tą radą o wyczuciu czasu, gdzie by odpocząć. Bardzo się przydaje.
No, ale większość nie słuchała tak czy siak, jak wam mówiłem.
No i odpadali.
No i widzisz? I ty jesteś w finale.
A teraz się stresujesz troszkę, czy nie?
No nie, stresuję się, tak.
No bo podobno shadowboxing dobrze pomaga na stres, stary, jak coś.
Taki, że wiesz, że robisz tak.
A ty fajnie.
Znasz. Dobrze, dobrze.
Stary, ale nie rozerwiesz koszulki.
Na finale, no jak wygrasz, stary.
Jak wygrasz.
Jak wygram, to tak. To trzeba jak Piotr Besek jechał tak naciąć sobie ją i daj.
Jak?
Rozerwie się bez nacięcia, mówię ci.
No, zwizualizuj to sobie. Wygrywasz. Jako sam. Wstajesz, jak gdyby nigdy nic, rozrywasz koszulkę.
To zwizualizujmy sobie to, ty jesteś Frizem jesteś.
A naszym zwycięzcą jest Z.
Jeszcze mocniej, jeszcze mocniej.
Ty stary, ale wiesz co ty musisz? Musisz go wesprzeć z trybun wtedy.
I ty jak wchodzisz? Ja też rozrywam, jak
ty rozrywasz po prostu gdzieś stać.
Pijesz kawę w 20?
Tak, bo boli mnie głowa.
A kawa jest lekiem na ból głowy?
Tak, przy obniżonym ciśnieniu podwyższa ciśnienie, co pompuje...
No i co?
Jak Jak zwykle, tak, masz rację.
No i co?
Pompuje krew do głowy i wtedy szybciej...
A skąd wiesz, że masz niskie ciśnienie?
Bo czuję.
Czuje się takie rzeczy?
Tak, bo robi ci się słabo.
Czuję się takie rzeczy.
No i co?
Halo? Halo?
Musicie panowie jakoś siadać.
Dobra, my idziemy tam z Ostrym, bo Friz powiedział, że mamy iść na ten, jako jury.
Właśnie myśmy wam nie mówili, ale my ogólnie tutaj w kolaboracji jakby z Karolem i z wujkiem.
My nie mówiliśmy dzisiaj, ale...
Tak.
Leżeć do stóp na Ruciaka!
Najlepsze komentary, tak. Dobra, to jest ważne, zapamiętać, nie przeklinać na eventach.
Słuchajcie, zaróbmy coś na tym, zaróbmy coś na tym, mają też tutaj dużo kamer.
Ej, jak jedna im zginie, to nawet się nie kapną.
Ja z nimi nie wracam do domu, nie ma opcji.
Nagle podczas tych wszystkich wspólnych żartów zaczął się finał programu.
Kochani, witam was na finale Twoje 5 minut 3! Mam dla was pewną niespodziankę. Myślę, że troszkę się rozluźnimy na początku, posłuchamy pięknej muzyki. Przed wami Julka Wieniawa.
Ogarnąłeś, żeby wzięła Ostrego na scenę?
Zapomniałem, no dobra, ale nieważne, przecież on i tak nie chciał chyba.
I tak przyjdę.
Co to za piosenka w ogóle?
Nie wiem, ale ładna jest.
Zapraszamy naszą czwórkę.
Tak umiesz gwizdać, lol?
Stary. Zbij, musisz!
Co się dzieje?
Będą ich roastować, oceniać. Wszyscy mają dobre morale, a oni wszystkich zwyzywają ogółem. Pasek po panelu krwawo, czy byliście mili?
Ja byłem miły, jestem miłym człowiekiem.
A oni byli mili, czy byli krwawi?
Nie no, dwie osoby odpadły.
To przejdźmy w takim razie do najistotniejszej części tego programu, czyli do tego, kto z niego odpada.
Dobra, autuj ich. Niech Ziggy wygrywa.
Pola i Kuba Jurek.
Odpada?
Odpadają.
Kuba? Kuba i
Zwycięzcą trzeciej edycji programu Twoje 5 minut jest...
No powiedz to.
Zbychu!
Ej, trochę inaczej zareagował niż miał!
Zawał!
Dostał zawału!
Zawał!
Będziecie rywalizować o 1 000 000 złotych z Martą, Karolem oraz Polą.
Nie cieszymy się! Nie cieszymy się!
Nie!
Nie klas!
Nie klas!
Nie rozumiesz, to jest konkurencja.
Nie rozdar koszulki z Bigi, wiesz co, jestem zawiedziony, naprawdę.
Justek, to jest czas, żebyśmy coś wynieśli z zaplecza. Oni będą teraz ugadywać coś, gratulować, a my robimy powiję z czymś fajnym.
Ja bym pufę wziął, ej, pufę.
Ja bym pufę wziął z tego pokoju, w którym byliśmy na początku. Tam pewnie nikogo nie ma teraz.
Jakiego pokoju? To dawaj. Wynieśmy to gdzieś na dwór po prostu i sobie to podjedziemy autem. No. To dawaj teraz, dawaj. No to wystaw, no. Na parapecie połóż, tak. Jest G, stary.
Karol, Karol! Szacunek.
Dzięki, dzięki, dzięki. Jaram się to. Spełnienie marzeń, stary, to jest właśnie to. Całe życie k***a pracowałem, żeby właśnie to zrobić, nie? To jest takie zajebiste.
Kurde, widać dziwne szczęście, stary.
Mega się jaram.
Mogę podbić stawkę, wrzucam banie, zwycięzca zgarnia dwie.
Jak uważasz, ja się jaram po prostu, że to zrobiliśmy. Spełnienie moich marzeń, naprawdę, stary, rozjemy tą telewizję w chuj.
No, mocno.
Rozjemy ją k***a razem.
Ale on jest szczęśliwy. Ej, ja go nie widziałem takiego nigdy jeszcze chyba. On jest naprawdę przeszczęśliwy. Ja cię kręcę.
To jest to, to jest to, tak jeszcze trzeba robić.
Nie miałem psychy zdjąć tego nawet.
Luz, stary!
Wiesz jak ja Wiesz, jak Ale słuchaj, wiesz jak ja mam niewład w rękach?
Luz! Udało się!
Ja jakbym chciał, to ja nie rozciągnę tego nawet.
Luz, udało się, to jest najważniejsze, ej! Wiesz co teraz będzie? Wiesz co będzie zapierdol. Będzie zapierdol.
Ja to lubię, ja to lubię.
Trzeba się na to przygotować, stary, szacun. Szacun, powodzonka życzę. Widzowie, dzisiaj to by było na tyle. Koniecznie subskrybujcie kanał i koniecznie proszę was bijcie na film jutro o 15:15. Bądźcie z nami dalej.
Otwieraj bagaże, otwieraj bagaże, szybko, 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 otwieraj bagaże, szybko. 3, 2, 1.
Ukradli, ukradli, ja nie wierzę. Oddaj to im.
Przecież to tylko
Oddaj to im, oddaj to im. Boże, ja nie mam z tym nic wspólnego.
Idzie pan, idzie pan, idzie pan.
Ale jakie mamy piękną pogodę dzisiaj.
Tutaj jestem wyłącznie
Taki piękny dzień, taki piękny dzień, naprawdę.
Żadne pieniądze nie są w stanie mnie przekonać.
4 stówki.